Nie jeden powód do bólu głowy mieli wrzesińscy radni podczas wtorkowej sesji. Była to pierwsza sesja po ujawnieniu przez nas, że burmistrz Tomasz Kałużny, wykorzystując swoje stanowisko, podnosi wartość działek budowlanych i handluje nimi. Do rady wpłynął wniosek o zajęcie się tą sprawą, jednak tuż przed sesją okazało się, że zawiera on błędy formalne i nie będzie głosowany. Jakie to błędy i dlaczego radczyni prawna wskazała je dopiero przed sesją, tego nie wyjaśniono. Jednak dla autora wniosku sprawa jest oczywista.
Taka jest opinia radcy prawnego wynagradzanego przez burmistrza. Także trudno się spodziewać innej opinii od takiego radcy. W związku z tym swój projekt dam do innego radcy bezpłatnego. Dietę mam niewielką, także niestety nie stać mnie na opłacenie. No i taki wniosek złożymy na następnej sesji. Oczywiście ten wniosek też zostanie zakwestionowany, pomimo że najlepszy radca prawny się opowie, że jest zgodny z prawem. Radca wynagradzany przez burmistrza zawsze będzie mówił, że wniosek złożony przeze mnie będzie niezgodny z prawem.
Inny ciekawy zabieg przeprowadzono w związku z błędami w oświadczeniu majątkowym skarbnik Jolanty Kościańskiej. Urzędniczka została odwołana i natychmiast powołana z powrotem na swoje stanowisko. Na celowniku znalazł się również radny Robert Smodlibowski. Okazuje się, że całą zeszłą kadencję prowadził działalność gospodarczą na majątku gminnym, co powinno skutkować wygaszeniem jego mandatu. Przykre słowa pod adresem całej rady i urzędu padły z ust mieszkańca, który złożył skargę na burmistrza. Marek Pruchniewicz, sąsiad przeładowni śmieci w Bardzie, twierdzi, że został oszukany przez ratusz. Radni nie wydawali się specjalnie zainteresowani tymi sprawami. Zgodnie przegłosowali wszystkie uchwały, w tym jedną o podwyżce opłaty targowej o połowę. Na to wszystko uaktywnił się były radny Józef Matuszewski, choć ciężko było stwierdzić, w jakiej właściwie sprawie.
A wy nie wiecie, jakie jest prawo i konstytucja.
Kontrowersyjny samorządowiec został uspokojony podczas przerwy. Na koniec przewodniczący rady jak zwykle nie udzielił głosu mieszkańcom w punkcie wolne wnioski i zapytania. My zapytaliśmy burmistrza, kiedy wyjaśni ciążące na nim zarzuty.
Mówi się o tym, że ma być konferencja prasowa, w której pan przedstawi swoje stanowisko w tej sprawie. Czy możemy wiedzieć, kiedy ta konferencja ewentualnie będzie?
W czwartek.
A w której godzinie?
Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że o 11.
A może pan zdradzić już, będzie pan tam się odnosił do konkretnych zarzutów, czy jak będzie wyglądała ta konferencja? Będzie można zadawać pytania?
Przedstawię dokumenty i odpowiem na pytania.
Pozostaje więc czekać na konferencję, którą oczywiście będziemy relacjonować.